Program Gość Dnia, Grzegorz Gabor, dzień dobry. Naszym gościem dzisiaj Józef Skrzek, postać legenda śląskiej i nie tylko sceny muzycznej. Witam, panie Józku. Wszyscy jesteśmy jeszcze w świątecznym nastroju, więc proponuję nasz program rozpocząć od pastorałki, a później na ten temat będzie okazja na pewno porozmawiać.
Idzie tobie Król Zbawiciel, iżby nas od wiecznej śmierci zbawił. A gdyż przyjdzie, zbawi lud swój od wielkich grzechów. A przeto, iże nie miał w swym narodzeniu, gdzie by swą głowę podkłonił do gola. Przed wołem, a przed osłem w jasełkach. Syn Boży położon był, bo dziewica Maryja, acz pieluszek dobrych w to w ziemię nie imiała.
Ta pastorałka, którą przed momentem słyszeliśmy, została nagrana wspólnie między innymi z Włodkiem Kiniorskim. Jak zrodził się pomysł nagrania tej pastorałki, panie Józku?
No, myśmy nagrali wcześniej tu na Kazaniach Świętokrzyskich pastorałkę z chórem Oktoich. Zresztą tam W końcówce tego utworu ich słychać. I jest pewien tekst wyjęty z tych staropolskich słów, gdzie to jest kazanie o Narodzeniu Pańskim, tak, coś takiego. Myśmy z tego zrobili pastorałkę z taką skrótową formułę, która najpierw była zaśpiewana z chórem, a potem był pomysł, a może zrobić to inaczej. No to dobrze, podjąłem się, że ja to zaśpiewam. A że Wojtek jest sprawny bardzo, jest bardzo ciekawym muzykiem również, który tam umie preparować na przykład perkusyjne sprawy, świetnie gra na saksach, na fletowych instrumentach również. No to zrobiliśmy to, co oglądacie. No, poza tym no, jest to jednak nastrój, który nawiązuje do źródeł, bo to jest w Świętokrzyskim, gdzie powstawało wszystko w zakonie na Świętym Krzyżu. Jest takie wzgórze pewne, które jest bardzo magiczne, tajemnicze i ci, kto się znają troszeczkę na historii, to wiedzą o tym, że tam przed bitwą pod Grunwaldem sam Jagiełło się modlił i wygrał.
No właśnie, jak gdyby naturalnie przeszliśmy do tego pytania, bo chciałem o tych kazaniach świętokrzyskich porozmawiać i coś w tym jest, rzeczywiście magia. Ten koncert tam właśnie na Świętym Krzyżu odbył się we wrześniu 2012 roku, a te kazania świętokrzyskie jeszcze można powiedzieć ciepłe, bo one trafiły do sprzedaży z końcem ubiegłego roku.
No tak, bo trochę musieliśmy poprawić pewne brzmienia, pewne również frazy w różnych jakby częściach. Jest ich tutaj wiele. Samych kazań jest 6, ale jest i uwertura, i eksodus, i pastorałka, i Anieli Święci. No a poza tym są muzycy bardzo zacni, którzy w różnych uczestniczą w przedsięwzięciach. Na przykład Marek Piekarczyk się udziela w tej chwili wśród młodych, Voice of Poland się to nazywa bodajże. No i on ciągle tam jakby jeździ gdzieś tam, no czasami robiliśmy pewne roszady i udało się. Zresztą jesteśmy zaprzyjaźnieni.
Ale to temat niepopularny, można krótko rzecz ująć. Skąd pomysł, żeby to ożywić, w taki sposób przedstawić, w takiej zupełnie innej formie?
Myślę, że to, co z historii potrafimy przynieść do teraźniejszości, to jest piękna sprawa i jest to prawdziwa sztuka. Znaczy, tak w tym przypadku. Znaczy, dla niektórych to nazywa się dla koneserów, dla melomanów. Dobra, nie ma problemu. No to rzeczywiście profesor Bracha, który się tutaj jakby zajmował tym od początku i wiele naukowców, którzy byli na premierze, Na Świętym Krzyżu bardzo są zachwyceni tym pomysłem. Natomiast dla innych to jest wejście w poznawanie wręcz historii Polski, bym powiedział, bo to jest mniej więcej nawiązujące do czasów Bogarodzicy. No, jak tak wspomniałem, te jakby fragmenty słów, tekstów, one uczestniczyły w wielu, wielu ważnych momentach dla historii Polski, o których już wspominałem. Właśnie tamto miejsce, które kiedyś było uznawane, Święty Krzyż był no, uznawany w tamtym czasie mocniej nawet niż Jasna Góra, czy jakieś inne, prawda, miejsca. Był centralnym miejscem modlitwy, właśnie takiej bojowej, bym powiedział, zwłaszcza dla Polski.
Mówimy o tym nieprzypadkowo, ponieważ Piotr Iwicki na łamach Gazety Polskiej Codziennie i serwisu Jazz Gazeta napisał o kazaniach świętokrzyskich w taki sposób. Gdy wielkie wytwórnie płytowe i producenci muzyczni szukają nowych pomysłów, goniąc w piętkę pod dyktando tabel wyników sprzedaży, nasz mistrz Józef Skrzek, idąc pozornie pod prąd, sięgając w głąb polskiej kultury do najstarszego polskiego starodruku prozy kazań świętokrzyskich, oczarowuje muzyką, stawiając pytanie, dokąd zmierza kultura masowa. Jeżeli słyszy się takie recenzje, to chyba miłe jest.
Miłe, dziękuję, Piotr, <laughs> za miłą recenzję, no ale to jest nieuniknione. Będą ludzie zawsze słuchać jakiegoś tam swojego, powiedziałbym, siubździu, no oddaję im pokłon, to jest pewnie normalne. Większość z nas zdaje sobie z tego sprawę. Każdy wybiera, co chce, dlatego sztuka jest w ogóle dla każdego, co lubi, no i niech tak już zostanie. Natomiast czemu nie robić też spraw ciekawych, które potem jakby przenoszą się w czasie na dłuższą metę. Zresztą prawdziwa sztuka dopiero wtedy jakby zostaje oceniona właściwie, kiedy przetrzymuje takie te, nazwijmy to, meteorowe nastroje. Bo w piosenkarstwie to jest zwykle tak, podoba mi się ten szlagier, za chwilę może mi się już nie podobał, potem będzie inny szlagier. Natomiast jak się robi takie poważne podejścia, no to kto wie, może to zostać na trochę więcej niż taki sobie tam łon.
No decyzja na pewno odważna, bo w dobie internetu i takiego właśnie wsiu-bździu, jak pan powiedział, no, czasami trudno się z takim czymś przebić, ale jest zapotrzebowanie i to chyba jest pocieszające w tym wszystkim, że jednak są ludzie, którzy, koneserzy, tak jak pan powiedział, którzy chcą słuchać takich melodii i mają zapotrzebowanie na takie produkty. Nie wszystko jeszcze zginęło chyba dzięki temu.
No tak, tutaj zresztą było to, bo Marcin, który tutaj jest w tytule jako pomysłodawca z Jankiem, on jest wielkim audiofilem. Oni to robili na sprzętach w ogóle te miksy i zresztą <laughs> dlatego to tak też dłużej trochę trwało, które normalnie są jakieś tam kwadrofoniczne, nie wiadomo jakieś i tak dalej. Bo jeśli już, to tak właśnie. Bo my sobie zdajemy sprawę, że ludzie niech słuchają naprawdę bardzo różnej muzyki, ale zachęcamy ich do słuchania również tej muzyki.
Zostaniemy jeszcze w starym roku. 17 listopada na Zamku Królewskim w Warszawie miała miejsce taka niezwykła dosyć uroczystość na waszej stronie. Mogłem przeczytać taki tekst między innymi: złożyłem hołd solenizantowi, tak pan pisze, profesorowi Krzysztofowi Pendereckiemu w imieniu muzyków nowej generacji inspirowanych jego geniuszem. Było to tak niezwykłe i wzruszające. Pan profesor uściskał mnie jak syna. Solenizant otrzymał nowy projekt na CD, The Dream of Penderecki, a publika powstała z miejsc. To wasze kolejne dziecko, dzieło, The Dream of Penderecki. Jak do tego doszło, że zostało to zrealizowane?
No to był szok dla mnie. No, na pewno powstał z miejsca profesor. Dziękuję mu za to jeszcze raz. No, sama publika <laughs> była raczej w szoku. Zresztą to publika typu w ogóle, prawda, jacyś ambasadorowie, jacyś tam ludzie z rządu, w ogóle same elegancioki. Normalnie, no to ja tam przy nich trochę po prostu wyglądałem jak taki twitterek. No ale to pan sześć, pan profesor jest artystą <laughs> rzeczywiście. A jego żona również, dziękuję pani Elżbiecie, bo spotkałem ją zresztą, jak były Fryderyki, jak kiedyś tam, prawda, jeszcze w połowie roku w Teatrze Polskim dostawałem takie, powiedziałbym, honory. Natomiast tutaj rzeczywiście była sytuacja taka, powiedziałbym, wyjątkowa. Ten producent płyty strasznie nagabywał, żeby to wyjść z tym. Ja nie chciałem, bo było mi <laughs> troszeczkę takiego, ja raczej jestem wstydliwy. No ale okazało się, że na początek drugiej części koncertu rozpoczynającego właśnie festiwal profesora Pendereckiego weszliśmy i <laughs> po prostu musiałem w minucie zmieścić się, żeby cokolwiek powiedzieć. Powiedziałem to, co mogłem i okazało się, że to było trafione. Ja myślę, że w ogóle umiejętność wypowiadania się w kilku zdaniach dobrze, to jest raczej domena ludzi, którzy trzymają się kupy, bo takie beblanie czasami nie ma sensu.
No właśnie, ale zgadza się, dokładnie, ale artystów trudno, nawiązując do tego, co pan powiedział, artystów trudno ubrać w pewne ramy i całe szczęście chyba, że są tacy artyści jak Józef Skrzek i wiele innych, że ich nie idzie gdzieś tam obramować i dzięki temu jeszcze nie zwariowaliśmy chyba, że jest właśnie tak, jak jest.
Znaczy, no, pełen szacunek dla tych, którzy, prawda, mają już te swoje lata i trzymają się dzielnie, tak jak wymieniony profesor Penderecki.
Do niedawna jeszcze nasi śląscy kompozytorzy cudowni, profesor Kilar, profesor Górecki, z którymi się też spotykałem i byli zawsze dla mnie wzorem.
No właśnie i też pan, nie wiem, czy się zapoznał z tym scenariuszem, bo kolejny temat dotyczy właśnie profesora Kilara. Znowu przeszliśmy jak gdyby płynnie do tego. Zawsze mi bliski, tak pan napisał na swojej stronie, wspaniały przyjaciel muz, fenomenalny kompozytor, człowiek pełen wiary i miłości, boski artysta, pozostawia szeroko otwarte ramiona Wojciecha przytulającego nas z miłości. Piękne słowa.
Piękny, dlatego że to piękny człowiek i wspaniały kompozytor, a przy tym rzeczywiście otwarty pełnią swoich ramion i pełnią serca do drugiego człowieka, pełen wiary. Spotkałem go, kiedy jeden z aktorów zaprosił mnie na jego urodziny. Ja przyszedłem tam z takim małym instrumencikiem i zagrałem mu jakąś melodię. I to były dla niego najlepsze życzenia, tak przynajmniej powiedział. Wtedy się poznaliśmy bardzo blisko en face. Potem już kilkakrotnie spotykaliśmy się na koncertach, gdzie na przykład w pierwszej części ja grałem z góralami, z moimi głosami. W drugiej była orkiestra symfoniczna, w której, prawda, wykonywano utwory profesora Kilara. Na przykład na Muchowcu, gdzie właściwie po mojej części przyszedł i przywitał się ze mną i powiedział, że to jest takie dobre. Zresztą mówił bardzo pięknie, bo powiedział w pewnym momencie, jak gratulowałem mu jakiejś melodii cudownej, on mówi, a co ty robisz? No mówię, no robię kazania. A to pięknie, mówi, znam. I w pewnym momencie mówi, a bo wiesz, każdy jest inny. W ogóle takie przenosił prawdy cudowne, które może robić tylko dojrzały i mądry człowiek. Kiedy robiłem festiwal w Planetarium Śląskim, też chciałem zagrać kilka utworów Wojciecha Kilara. Od razu dał mi na to swoją zgodę. Elektroniczni muzycy ze świata robili to i tak powstawały fragmenty Drakuli czy jeszcze czegoś innego. Człowiek, który pozostaje ze swoją muzyką na zawsze.
No właśnie, ja miałem zaszczyt spotkać raz w swoim życiu profesora Kilara i powiem szczerze, bardzo normalny, zwykły człowiek i myślę, że to jest smutne, że dowiadujemy się dopiero po fakcie, że wokół nas żyją tak wspaniali ludzie. Z jednej strony prości, otwarci, pełni wiary, a z drugiej strony tak fenomenalni, światowi ludzie. Bo bez wątpienia profesor Kilar był kompozytorem no, światowego formatu, bez wątpienia, ale zawsze pozostał wierny Śląskowi, naszej śląskiej ziemi. To też chyba
No to jest bardzo ciekawe, bo jak wiemy, on w ogóle pochodzi z Wilna.
I to niesamowite. Kiedyś byłem na koncertach gdzieś tam, prawda, koło Norymbergi, spotkałem człowieka bardzo podobnego do niego, a okazało się, że to był jego kuzyn, ale niesamowita, fizjonomicznie podobna postać, też bardzo wysoki. A przy tym wszystkim, no, moi pewni znajomi mówią: Józek, to jest nienormalne, co ty robisz. Bo to jest to takie w zasadzie, te pewne właśnie przywileje, które my mamy jako talent, jako to wszystko, co nam Bozia dała. I potem przeniesione w sposób prawidłowy mają mieć właśnie swoją skromność, pokorę i prostotę. A reszta już jest właśnie odlotowe. Czyli w tej normalności jest też i coś takiego, co jest wyjątkowe.
No właśnie, i profesor Kilar to miał właśnie to coś. To miał dar boski i nie tylko. Dobrze, zostawmy to, co było, bo chciałem trochę porozmawiać o tym, co będzie. Między innymi zagracie na Stecówce. Tam spłonął kościół i wy jak gdyby włączacie się w odbudowę tego kościoła. Jak ten koncert będzie wyglądał, na czym on będzie polegał?
1 lutego o godzinie 18:30 w Bazylice Panewnickiej u Ojców Franciszkanów odbędzie się msza prowadzona przez biskupa seniora Rakoczego, a potem festiwal góralskich brzmień z Żywiecczyzny, z Cieszyńskiego. Będą i Grojcowianie, i Wałasi, i Wołosi, i Brody, i Kaczmarzyki, i
No, to jak w tym gronie znalazł się Józef Skrzek właśnie?
jo. <laughs> Jo byda na organach u góry.
<laughs> Jak się znalazł Józef?
W ogóle to będzie muzyka akustyczna. Oni grają akustycznie, ja gram też na organach piszczałkowych, które są panewickimi, pięknie brzmiącymi organami kościelnymi. Znaczy tak, ja jakby, no powiedziałbym, dwie dekady wcześniej trzeba by się cofnąć, kiedy ja zacząłem się przyjaźnić z artystami beskidzkimi. Powiedziałbym, zacząłem od pewnej malarki na Andziołówce w Istebnej i tak sobie potem zacząłem wędrować z tymi wędrownymi muzykami. Jano Gajdosz, jeden ze starszych, który zagrał ze mną w małym kościółku. Zbyszek Wałach, którego ród jest od dziadka już tam malarza. Ja on gra na skrzypcach, też konstruuje różne instrumenty. Poznawałem cudowne tereny. Do tego stopnia zauroczyłem się tymi terenami, że kiedy miałem jakieś propozycje w Stanach Zjednoczonych, pobyłem, po prostu nagle wybrałem, że wolę po prostu pobyć właśnie tu w Beskidach z moją rodziną. Tak, bo to miało znaczenie dla wychowywania dzieci. My na tym Śląsku tu mamy trochę z tymi różnymi powietrzami różnorodnie. Jak dmuchnie, tak jest, tak jest <laughs> dobrze.
Ale już jest lepiej, z luftem jest lepiej już.
Więc to, że dzieci jeszcze w małych łóżeczkach i wózyczkach się wychowywały właśnie w Beskidach, no to było fantastyczne.
<laughs>
Kiedy byłem pierwszy raz na, prawda, jakimś weselu góralskim i widziałem po prostu ten niesamowity kalejdoskop różnych brzmień góralskich, no było to dla mnie oczarowanie i jakby odrodzenie pewne, to były lata 90.
No i potem się zaczęły różne wędrowania i pomysł na ten tryptyk beskidzki, czyli trzy miejsca kultowe ważne dla tych właśnie górali, czyli Stecówka, Tyniok, Ochodzita, królewna Beskidów, tak mówił Jan Kukuczka, Jerzy Kukuczka. Jan to są rody, Kukuczki, Kaczmarzyki, Wałachy. Okej, no i właściwie tak my tam chodzili co 13, bo to jest pod wezwaniem Matki Fatimskiej i my tam robili te procesje między tymi omami i śpiewali my, grali my tam, aż wreszcie zagrali my tam na koniec 90. lat koncert na łące przed kościołem Serce Górala i Groń. I to było niesamowite, to było takie piękne, donośne. Że nawet obecni przeróżni goście, Antoni Piechniczek mówi, że chopie, coś ty to wymyślał, niesamowite. Jan Karpiel z Zakopanego, w ogóle fantastyczne. Ale ja to wymyśliłem z nimi razem, głównie ze Zbyszkiem Wałachem. I to tak właściwie się zaczęło. Udało mi się też poprzez ludwisarzy z Gliwic, konkretnie pana Felczyńskiego, zorganizować im dzwon. Taki duży, prawie 300 kilo, który potem oni zbudowali dzwonnicę i on tam jakby sobie oznajmia im w południe, że tu na Stecówce jest to a to. No i niestety na początku grudnia, teraz, prawda, miesiąc temu, no kulebele w nocy, instalacja prawdopodobnie jakieś zwarcie drzwi normalnie, patrzą z daleka, pochodnia. No bo to jest, ten kościół było widać z wszystkich właściwie miejsc różnych tam. Południowa polana, cudowna, dla mnie perła Beskidów. No okazało się, że niestety nie było jakby go jak uratować. Żałoba. Pojechałem tam za, powiedziałbym, następna niedziela, zaraz po tym nieszczęściu. I te chopy nagle, jak oni zaczęli po prostu gadać o tych w ogóle, tak, że oni to, czy to trzeba odbudować. Jakby ich debata normalnie na farze, po tym wszystkim, jak ile to drzewa, ty dosz tyle, ty dosz tyle, ty dosz tyle, ale tartak do tyle, a telefon, no to kurde, już chyba drzewo mocie. No tak, architekt, tu wszystko po kolei, no dobra. Widać było tak ogromną, powiedziałbym, <laughs> chęć z ich strony. No naprawdę, energia nieprawdopodobna. I to dobra, no to dobra, to ja no co ja mogę do nich <laughs> zrobić, to trzeba by spróbować. No i nagle padł pomysł, że może zaczniemy od tego, że zagramy tu, na Śląsku, gdzie wielu Ślązaków jeździ w te Beskidy i tam kocha te góry. To przecież jest tuż, tuż. No to dobra, i to zrobiliśmy. A Stecówkę też znają, no dlatego ten koncert jest pierwszego. W maju pewnie zagramy znowu na łące, ale to jeszcze mamy czas.
No właśnie, to jest sympatyczne, że tacy ludzie są też tutaj na Śląsku, w Katowicach, w okolicach, którzy pamiętają o tych naszych wspaniałych Beskidach i jak trzeba wyciągają pomocną dłoń. O tym, co będzie, to także warto wspomnieć, iż startujecie z nowym kwartetem.
A to zaś jest inna inkszość. To znaczy, <laughs> też grałem z różnymi ludźmi w różnych miejscach. Jeden był z Ameryki, jeden był z Niemiec, a jeden był z Zabrza. I w pewnym momencie...
Mieszanka wybuchowa. <laughs>
Zaprosił nas Teatr Witkacego w Zakopanem, a konkretnie dyrektor Dziuk, żeby zrobić takie coś, co jest tajemnicą wielką dla Tatr, Halny. No w ogóle w górach pewnie, ale w Tatrach to się podobno dzieje tak, że w ogóle wszyscy tam w ogóle dostają jakiegoś obłędu. Jak to przychodzi, jak to się zbliża, no zresztą teraz tak słyszałem.
Czego ostatnio byliśmy świadkami.
No i my to zrobili. To, prawda, jesienią była premiera tego wszystkiego. Zebrałem tych różnych muzyków. Steve Kindler, który grał wcześniej z różnymi muzykami innymi, jak Kitaro, Machowiszny Orkiestra. Steve Schroeder, który grał Stranger in Dream. Mirek Muzykant, który jest z Zabrza, ale on muzykiem jest ciągle podróżującym po świecie, znakomity bębniarz. Steve gra Kindler na dziewięciostrunowych skrzypcach, Steve Schroeder gra na instrumentach elektronicznych. Ja w tym projekcie gram na fortepianie, basie, trochę śpiewam, wokalizy jakieś, również tam, prawda, komponuję jakby całość. No ten kwartet ma szansę nagrać płytę w Portland Studio, ale najpierw zagramy w przyszłym miesiącu Halny znowu w Teatrze Witkacego. Kto wie, no zobaczymy, czas pokaże.
Zobaczymy. No i moglibyśmy tak, szanowni państwo, rozmawiać bez końca. Proszę mi wierzyć, że jak w naszym studiu jest Józef Skrzek, to jakaś taka magiczna atmosfera się wytwarza i wiele pozytywnych fluidów tu się wznosi do góry, w lewo, w prawo, więc podsumowując nasze spotkanie, Kazania Świętokrzyskie, szanowni państwo, do nabycia, jeszcze ciepłe, warto się zapoznać, jak wokół nas różne inne brzmienia, to powrót do korzeni, do tej trochę innej kultury muzycznej. Warto, warto na pewno.
Jeśli chodzi o powroty, jeszcze jedna ważna rzecz. W kwietniu zagramy z Jerzym Piotrowskim SBB, czyli w starym, pierwotnym składzie. To jest bardzo istotne. 13 kwietnia mamy zagrać tym razem we Wrocławiu na jubileuszu Jazzu nad Odrą i już w tej chwili możemy powiedzieć, że to jest całkiem realne i SBB zagra w tym pierwotnym składzie. Piotrowski wraca.
Warto też, ale to we Wrocławiu. Bliżej, bliżej Bazylika Ojców Franciszkanów w Panewnikach 1 lutego.
1 lutego.
Jeżeli ktoś chce Józefa Skrzeka na żywo zobaczyć, dotknąć, porozmawiać, zapraszamy 18:30 1 lutego. No i to chyba tyle. Naszym gościem był zawsze bliski sercu i sprawom śląskim Józef Skrzek, wspaniały artysta, kompozytor i długo by wymieniać. Dziękuję Państwu za uwagę, panu dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję. <laughs> Cześć.